Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym z Wami rozważyć kilka wersetów z Psalmu trzydziestego drugiego, ale zanim ten Psalm trzydziesty drugi, to chciałbym Wam powiedzieć o tym, jak przez wiele lat w swoim życiu doświadczałem takiego braku wolności od grzechu, braku wolności i prawdziwego przebaczenia. Myślę, że wielu z nas, będąc katolikami, chodziło do spowiedzi i wyznawało swoje grzechy przed księdzem, ale tak naprawdę było to tylko dla mnie osobiście uspokojeniem swojego sumienia. To nie była prawdziwa wolność od grzechu, kiedy się wyznaje grzech przed Bogiem. Tak jak to dzisiaj doświadczam tego, jak dzisiaj tego doświadczamy w swoim życiu, chodząc z Chrystusem. I dzisiejszy psalm trzydziesty drugi właśnie mówi o takim prawdziwym przebaczeniu, o takiej prawdziwej wolności, której również doświadczył Dawid, bo wiemy, że Dawid popełnił w swoim życiu grzechy, popełniał w swoim życiu grzechy, popełnił grzech cudzołóstwa, morderstwa i w, doświadczył wolności Bożej, doświadczył takiego uwolnienia od tego grzechu, nie tylko swojego sumienia, ale także swojego serca. I w psalmie trzydziestym drugim czytamy takie słowa. O jak szczęśliwy jest ten, któremu przebaczono nieprawość i którego grzech został zakryty. Jak szczęśliwy jest człowiek, któremu Pan nie poczyta winy i którego duch jest wolny od fałszu. Prawdziwe szczęście, którego możemy doświadczyć, to możemy doświadczyć tylko wtedy, kiedy wyznamy swoje grzechy przed Bogiem. Kiedy doświadczymy tej wolności od Boga, kiedy Duch Święty dotknie się naszego serca i możemy y, żyć w prawdzie, nie tylko w czystości i spokoju swojego sumienia, ale także w wolności od grzechów. Bo Jezus Chrystus umarł za nas, za moje grzechy, za twoje grzechy dwa tysiące lat temu na krzyżu. I w tym psalmie jeszcze jest jeden werset, który jest bardzo zachęcający i budujący. Werset dziesiąty, który mówi: kto jednak ufa Panu, tego otacza łaska. Jeżeli ufasz Panu, możesz być pewny, że Bóg otacza cię swoją łaską i będzie cię prowadził, yy, będzie cię prowadził w radości, w pokoju i wolności. Kto ufa Panu, ten może być pewny, że Bóg otacza go łaską każdego dnia. Radości w Panu. Pozdrawiam, do zobaczenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.